Okej.
Tak,
Jesteśmy tutaj.
dobrze, dobrze. Co mamy w tle ratusz, tak?
Jest fragment ratusza.
Tam stolica żużla pozdrawia mistrzów świata. No, mówi się, że z pustego i Salomon nie naleje. No niestety e, byłoby to zadanie bardzo trudne. No, ta konferencja była katastrofą i to po pierwsze mówili specjaliści od wizerunku państwa na antenie, ale powiedział to sam Donald Tusk w prywatnej rozmowie, która została nagrana i no, trudno się z tym nie zgodzić. Tej konferencji, tej prezentacji nie da się obronić, wypadła fatalnie, ale też ten skład rządu jest bardzo trudny do obronienia. Proszę zwrócić uwagę, że mamy bardzo trudne czasy, czasy realnej wojny za polską granicą. Tymczasem skład rządu wygląda następująco. No, minister spraw zagranicznych nie budzi zaufania i poczucia bezpieczeństwa wśród Polaków. Minister spraw wewnętrznych, przypomnijmy pani, która jest znana z tego, że uczyła katechezy, również nie, nie jest taką osobą, która budzi, budzi. Bardzo cieszę, że panie podejmują coraz to poważniejsze stanowiska. Mieliśmy też panią Kostowską, typowo kobiecy.